Hejaski, witajcie, z tej strony Edek i witam was w kolejnym odcinku It Takes Two.
I Silenka.
W ostatnim odcinku trochę pośpiewaliśmy, trochę poniszczyliśmy, chyba dalej będziemy to kontynuować.
O!
Aha.
Ratuj!
Aha.
A, nie mogę doskoczyć, no.
Aha, mnie też zjadło.
<laughs>
Nie. Tak. Nie ogarniam.
Chyba ty jedynie ty możesz. Ja mogę odwrócić chyba tylko jego uwagę, a ty możesz coś zrobić.
No dobra, ale ja go zaśpiewałem.
A celować nie możesz?
Nie. Aha.
Mam go.
Trzeba było mu długo pośpiewać.
Nie! Ty musiałaś go odci- ty musiałeś go odciągnąć, a ja musiałam go rozwalić.
Aha. Tu pewnie jest dziura, do której się nie powinno wpadać.
Tam nic nie zrobię.
E, kolejny. Nie, jeszcze nie mogę. Jeszcze nie mogę. No jeszcze mi się ikonka nie wyświetla.
Czekaj.
Ała! Dzięki. Aha, ciebie już zjadło.
Mhm.
I mnie też.
Musimy zrobić odwrotnie. Wskakuj pierwszy. Pierwsza. Kurde.
Nie wiem.
Skomplikowane to. Ale jasne.
No jestem za daleko.
Wiem, że jesteś za daleko. Spokojnie, jeszcze ja muszę się dostać. Chyba musimy być tu razem. Mhm.
Co?
Chyba musimy być razem, wiesz?
Na jednym klocku?
No, tak mi się wydaje.
No to teraz jesteśmy razem.
Mm?
<laughs> Tak po prostu.
Okej.
Spoko.
Okay. Aha.
Uważaj na końcu!
No elo. Aha, tu znowu jest pan wężu. Dobra. Aha, ty, ale... Plan był dobry, tylko jeszcze raz.
<coughs>
Dobra, idzie dobrze. Wężu!
A!
Aha, ciebie i tak już zjadło.
Mhm. Wycofaj się, wycofaj się. Poczekaj, aż mnie odda. Dobra, śpiewaj.
No, daję. Tylko musisz atakować, bo mi się zaraz skończy.
Ale ja nie mam co tutaj ten. Ja tu nie mam co ucinać.
Aha. No to czekaj, bo mi teraz wypluć.
A może zacznij, śpiewaj i lecimy.
Aha, tak po prostu.
<laughs> No, naładuj się. Leć pierwszy.
Okej.
Śpiewaj, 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 śpiewaj.
Ja pierdzielę. No śpiewam!
Śpiewaj, ile masz sił. A. Śpiewaj mu, śpiewaj mu. Przetrwa.
Tylko że ja już nie mam co śpiewać. No zniszcz go.
Jeszcze raz, jeszcze raz, szybko.
No nie mogę już więcej. Więc musisz sobie poradzić.
Teraz mi opowiada.
No atakuj.
Jest.
Dobra.
Chodź, mój wyjcu.
No tak. Szczypię, nie? Szczypię. Że ja sobie śpiewam.
Też bym sobie pośpiewała.
Co to jest wielki mikrofon?
Mm, super. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby z mikrofonów zrobić węże, ale nie lubię tego kogoś. Aha.
Ty idziesz czy co?
Myślałam, że to jeszcze cutscenka!
Nie.
Holy cow! It's gonna get us!
No, jedziesz, jedziesz, baby.
Faster!
Ja pierdzielę, ty.
Ja pierniczę.
Co to jest w ogóle? Teraz jest cutscenka.
Łap się!
Jedziemy na wąszu.
It's a ride of death!
<laughs>
Hang on, superhero!
Łe, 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 łe. Kto przeżył? Nikt nie przeżył.
Nikt.
Bo ja już, za...
Ale <laughs> ja też.
ja już zgubiłem, gdzie ja jestem w ogóle, nie?
Ja cię.
Dobra, na szczęście odtąd.
Pół biedy. Ja już, mnie już nie ma.
Co jest? No ale dobrze, że jak jeden przeżywa, to drugi przechodzi tam dalej.
Left, left, left!
Left, left, left!
I'm having my breathing thing.
Jedziesz, babe.
It's getting closer!
Closer, closer. Aha.
I swear this must be that What the?
F K.
We're the ones who killed those snakes!
Dobra. Spacja, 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 spacja. I co teraz? Nie wiadomo.
Cutscenka.
Tony, the door! Close the gate!
Eee, eee, nie zdążymy.
Please, I don't want to become snake food!
A może.
Oh, that was a little too close for comfort.
To było emocjonujące.
Oh.
O ma.
Hi! Great work with that microphone!
Microphone? That was a humongous snake!
That almost killed us. Well, you're still breathing, and you earned boo, the microphones! Congratulations!
<laughs> Okej.
Now, only the lights are lit. Keep on going. Come on.
Mhm.
O!
Oh, hey, I played with these a bit when I was younger.
Yeah? Well, show me your skills then.
Well, you try too. It's fun to make music together.
All right. Let's make a hit, yo.
Tylko coś pewnie musimy tu stworzyć, nie? Aha, ale jakby u ciebie ty coś zrobiłaś tak, że się udało, a mi nie.
Jeszcze jeden. Dobra, niebieskie są zapalone wszystkie.
Aha, tak po prostu trzeba było ścieżkę zrobić. A nie, u mnie jeszcze jest nie tak. Teraz dopiero. Oh yeah!
Czy potem normalnie można przejść? Można.
Pretty good, Cody!
Oh, yeah! We made a hit, right?
Dobra muzyczka.
Maybe not a hit, but it's music.
Jedziemy! Jedziemy! Wszyscy razem łapy w górę, jedziemy.
Haha, wyprzedziłam cię.
Nie.
Tak.
Przecież ja jestem babką.
A ja jestem facetem, jestem z przodu. E, tu trzeba cisnąć. I co, z czym tu będziemy walczyć? Z wielkimi reflektorami?
Oh, May, look, that spotlight must be for you.
Nie wiem.
Uh, no thanks.
Come on, May, you deserve to be in the spotlight.
No, Cody, I prefer to control the spotlight. Now get down there.
Okay, okay.
Bardzo dobra decyzja.
I guess it's my time to shine. Jeez, uh, it's really dark in here. Uh, can I get some light here, please?
Biegnij, biegnij.
I've got you covered, Cody! Keep going!
Bo ty życie od tego tracisz. Ja pierdzielę.
Aha.
Hey, I can't see.
Za mocno skoczyłam.
Hey.
Masakra.
Ano.
Ja już chcę skakać razem z tobą, nie?
<laughs>
Ja patrzę przejście i skaczę razem z tobą, nie?
We're making progress!
No, we making progress.
Tak. Taki progres, że chociaż mnie cofnęło do tamtego momentu. Poczekaj, daj mi chwilę w tym świetle, niech mi się... O, właśnie. No, napompuje.
Ja nie wiem, jak ja mam za tobą latać. Co definiuje to, że... że cię tam teguję. Masakra.
To będzie coś na miarę tych liści.
Nie, czemu? To już widzę, jest końcówka chyba.
Hey! How about Collaboration!
No, tylko co teraz? Już za cholerę tego nie przeskoczysz.
A może tam... No nie ma opcji, żebym ja to przeskoczyła. A może cofnij się ze mną, cofnij się ze mną, cofnij się!
No cofam się.
Może ja muszę teraz tu skoczyć. W prawo. Spróbujmy no.
No.
Mm.
A czekaj, plan był dobry.
Dawaj!
No to biegnij, no albo biegniesz równo, albo nie.
Whoa, May, two lights? You sure you got this?
Jak drugi reflektor do cholery? Ile ja mam jeszcze naraz robić?
Whoa, May, two lights? You sure you got this?
Trust me, I can handle it.
All right, I trust you.
<laughs> Oho! I co teraz? Może drugim reflektorem na przykład tam? O, właśnie. Teraz pierwszym.
No idź, idź. No idziesz? Stój! Stój, bo teraz ja muszę ten czerwony...
Daj mi najpierw zielony reflektor, a teraz się baw czerwonym światełkiem.
No masz. Ej, ale ja nie, nie mogę nim poruszyć. Aha, muszę najpierw to. Ej, ale ja nie mogę tamtego trafić.
To może muszę przeskoczyć.
Eee, ja muszę zielonym pewnie. Czekaj, masz czerwony.
Aha. No to...
Aha.
No i teraz zabieraj mi czerwony i leć tam. Musisz to zrobić dość szybko.
No, masz już ten.
Daj mi zielony szybko!
No masz.
Dobra. Napompałam się. No, jedź ze mną.
No chyba musisz przeskoczyć.
Tak, ale niech tam to zniknie.
Hey, I see a light switch!
No dobra, coś jest.
All right!
Łatwo nie było, ale udało się.
My amazing coaching has made you into a stronger team, my friend!
No właśnie jakoś tak aż za łatwo.
You have earned the light! Oh, shoot.
Cody?
Oh, hey, May, look!
No, są barierki, są Głośniki, światła i...
Looking good.
Będzie mikrofon.
But what else do we need?
I am not getting on that stage.
Come on, May. You used to love to sing.
Oh, no, it was just a silly hobby.
No, no, it wasn't just a silly hobby. You used to sing in front of a lot of people with, like, musicians and stuff, remember?
Ha! Thank you, Cody. That's what's missing. Musicians. Now, yeah, go and find an orchestra.
Can you not encourage him, please?
Okay, okay. If you sing.
No, taka ty.
Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda.
Oh, what? Another chessboard?
Oh, this was my very first one.
To co, idziemy grać?
And it's not trying to kill us this time.
<laughs> Chcesz grać ze mną w szachy?
No, I'm not good at chess.
Serio?
Doesn't matter.
No dawaj.
It's just for fun.
Okej.
No spróbujmy.
Can't wait to say checkmate.
Jak to działa?
Then you'll have to wait forever.
Aha.
Doubt it.
Białe pierwsze, ja?
Tak, białe zawsze zaczynają.
No można zagrać, a co tam? Nie umiem grać w szachy, ale... Ale zobaczymy.
Żeby czasem, żeby czasem się nie okazało, że jeszcze ty mnie ograsz.
Smart move, huh?
Smart. Ja nie umiem grać w szachy, tak ogólnie.
Nie wiem, tak ogólnie. Kiedyś już próbowaliśmy, ale nie szło ci.
Nie tu, tu.
I'm coming for your king soon.
Nie! Nie chcę wie- tego, chcę wieżę.
Ej, no nie, ja źle wlazłem. Tu chcę, kuca, halo. Podtajca chcę. O. No.
E, biały jest twój, dobra, żaden mój nie jest zagrożony.
No ja nie wiem, przestawiam losowo te wszystkie szachy, więc spoko.
I'm impressed by myself.
Heh. No, a tym nic nie mogę zrobić. Tym też nie.
Pilnuj czasu.
No dobra, no przegram to przegram. Co ja ci tu wymyślę? Nic ci nie wymyślę.
O, pyk.
Chodź, kucu, zbijemy go.
A czemu ty masz tak dużo czasu? Co jest?
No bo ty tak długo myślisz nad ruchem. Są szachy, to trzeba się, wiesz.
Ale ja nie myślę.
Ależ mi go pięknie wystawił.
Can you say Grandmaster?
No trochę tak, no tak wyszło, no.
Ojoj.
Przecież ja w szachy nie umiem grać, ja przesuwam je losowo.
Ratujmy kuca. Szach. Podpowiem, zbij mnie królową.
A w dupie tam.
If that move scares you, Cody, just wait till the next one.
No co, niech będzie jakaś, wiesz, większa rywalizacja.
No ale jaka może być rywalizacja, jak ja w to grać nie umiem? To co to jest za rywalizacja? To jest paraolimpiada. Co najwyżej.
<laughs> Hej, bez takich.
No nie bez takich, tylko tak, no to jest paraolimpiada, no.
Jak chcesz, to cię mogę kiedyś nauczyć grać w szachy.
Ja mniej więcej wiem, jak te pionki się ruszają i to jest tyle.
No props.
Szachy są naprawdę fajne.
Nudne.
Mm-mm.
Szachy są nudne, jak flaki z olejem.
Szach.
No nie właź w tego, no. Tu miałeś wleźć.
O, brawo! Widzisz, ogarniasz trochę.
Yes, that'll do.
Nie. Ni cholery nie ogarniam.
Para, pa, para, pa, pa.
Straciłem królową jak ostatni frajer. Serio? Ogarniam wciul.
Nie tu. Szach.
Szach, szmato. Nie. Dobra, mogę się co najwyżej odsunąć.
Nie to kurka rurka.
Ja?
Tak, cudownie.
Come on.
Hm. Nie, bez sensu.
Ale starasz się, super.
Nie, nie, nie staram się kompletnie.
Starasz się.
Nie.
Jezu, uwielbiam szachy.
Nudy.
Sam jesteś nudy. Szach.
No i co? I teraz będziemy się tak gonić przez pół godziny.
Alrighty.
Przez pół godziny nie, zostało ci, zostały ci niecałe dwie minuty czasu, mi dwie i pół. Dobra, tam to mi nie zagraża. Tu jest git, tu jest git. Mogłabym się tym ruszyć. <clears throat>
<clears throat> Tu nie mogę, tu nie mogę, tu nie mogę, tu nie mogę. No to już przegrałem, no.
Jeszcze nie.
A tu chyba mogę jedynie.
<clears throat> Nie myślę, że jest taki sprytny, kurka.
O, moja królowa!
Tak, trochę tak.
Super, ale to był twój ostatni jakiś sensowniejszy ten. Został ci jeszcze goniec.
No wiem, no już przegrałem, więc może skończmy to wreszcie, a nie się bawisz.
Nie bawię się.
No i tak już nie mam żadnych szans i tak, więc...
Szach. Myślisz, że to tak łatwo jest mata zrobić?
To jest ogólnie parodia.
To wcale nie jest takie proste, jakby ci się wydawało.
Dobrze, że w tych szachach komputerowych jest ograniczenie czasowe, bo tak to...
No w tych też jest ograniczenie czasowe.
Tak byśmy się mogli bawić w nieskończoność teraz, bo ja będę ci uciekał wiecznie, a ty będziesz wiecznie próbować mnie złapać i tak w kółko.
No.
Dlatego szachy są bez sensu. W ogóle jakim cudem mi zostało osiemnaście sekund, tobie minuta dwanaście.
Bo ja szybciej wykonuję ruchy. Ty dłużej nad nimi myślisz.
O, tym nic nie mogę zrobić. O. <laughs> Dobra, no już przeleć ten czas do końca i tak już nic nie zrobię. No.
And that's that.
Wreszcie koniec.
Gosh, my
Pamiętaj tylko, że... Oj, sorry.
brain is so big.
Pamiętaj tylko, że to ty chciałeś grać w szachy.
Well, you can't win them all.
No myślałem, że to nie będą szachy, szachy, tylko coś tam, nie wiem, wymyślę ciekawego. Dobra, ten odcinek będzie już dość długi, więc stójże, gdzie się wyrywasz.
Do przodu jak zawsze.
No, także trzymaj to się, cześć.
Pa!